Piątek, piąteczek, piątunia, a my nagrywamy sobie Crash Team Racing. Jak już mówiłem, wchodzimy teraz na puchary z trasami Crash Nitro Kart, czyli sequela. Dzisiaj ścigamy się pucharem Vilo, czyli pucharem, który ma sobie trasy takie jak Inferno Island, Meteor Gorge, Assembly Lane i Hyper Spaceway. Na trudnym oczywiście. I gramy sobie właśnie postacią, jaką jest Velo. Tak, taki po prostu goblin. Akurat wybrałem sobie właśnie autko ekipy Oxide'a, bo w tej ekipie był w sequelu, czyli Nitro Kart. Akurat kto nie grał w Crash Nitro Kart, jego fabuła, że tak powiem, jest trochę skrzyżowaniem Crash Team Racing i kosmicznego meczu z Michaelem. Mianowicie y, Imperator, czy też cesarz, bo Emperor to bardziej chyba ten cesarz, Vilo porywa na swoją, że tak powiem, planetę Crasha, Coco i Crasha jako tych dobrych, niby tą dobrą drużynę, oraz doktora Cortexa, doktora Engine'a i doktora... tak, doktora. Taj nie jest doktorem. Ale tą trójkę też porywa, jako niby ty, tych złych, i zmusza ich, że tak powiem, do rywalizacji w kosmicznym turnieju wyścigowym po całej galaktyce. Jeżeli oni odmówią, Vilo będzie musiał wysadzić planetę w powietrze. Więc taki trochę, jak to można powiedzieć, no, no tyran. No oczywiście, że tyran, no tylko tyrani lubią ten czy innych. Przechodźmy się na to Inferno Island. Właśnie widzieliśmy wielki łeb Vilo w tym. Wielki łeb Vilo, taki niebieski. Ten. Jeżeli komuś wydaje się trasa podob-, bardzo znajoma, to akurat sam fakt, że w oryginale było to czyste, że tak powiem, przerobienie Crash Cove. Tyle, że to jest taka trasa zdecydowanie bardziej atmosferą, robi taka bardziej jas-, trochę jaskiniowatą. Tutaj widzicie wszędzie ogień, jakieś ogromne pająki jadowite. No, można się powiem co gdzieś w Australii, gdyby nie fakt, że to się dzieje w kosmosie. Jeszcze raz widzimy piękną facjatę Velo w Księżycu. A chociażby tutaj widzimy statek zniszczony Oxide'a. Możliwe, że wiecie to już tak powiem, dlaczego Oxide jest w takim razie w sequelu, czyli Crash Nitro Kart. Po prostu może się akurat z Vilo znali, mianowicie po prostu, że tak powiem, w jednej drużynie w grze Nitro Kart. Przy czym, jeżeli, że tak powiem, chciałbyś odblokować sobie w Nitro Karcie Vilo, musisz się trochę napracować, mianowicie musisz, tak powiem, najpierw ukończyć tryb przygodowy dobrymi gośćmi, czyli Crashem, Coco i Crunchem, zebrać wszystkie, że tak powiem, żetony, zebrać wszystkie, że tak powiem, odznaki czasowe, no i szranki z Vilo, że tak powiem, i go pokonać.
Że tak powiem, zdobywając wszystkie trofea i wszystkie klucze bossów. Potem zrobić to samo, że tak powiem, ze złymi, czyli doktorem Cortexem, doktorem Engine'em i Tinym. Potem odblokujesz Velo. Akurat y, Velo jest takim interesującym przypadkiem postaci, że on ma statystyki na maksa w oryginale. Na maksymalną ma szybkość, skręcanie i przyspieszenie. Akurat w, tutaj w remasterze jest to postać na podskręcanie, akurat pod drifting, ponieważ przypomina on trochę Pingwinka z Crash Team Racing, Pingwinka Pentę. Myślę, że się ścigałem na pierwszym, że tak powiem, filmiku z Crash Team Racing. Ponieważ obydwoje, że tak powiem, byli ustawieni na maksa. Jednak Pingwinek miał też trochę taki twist, że Pingwinek miał na maksa staty tylko w wersji europejskiej. Wersji amerykańskiej pod skręcanie tak samo chociażby jak Polar Pura i Ripper Roo. Więc dlatego Pingwinka, że tak powiem, dali pod szybkość w remasterze, zaś naszego zielonego kosmicznego goblinka dali pod skręcanie. I akurat Devilo ma też strój krasnala w tej grze. No w sumie jest malutki, to mu pasuje. Teraz nasza Meteor Gorge. Przecież się na zimowej planecie Barin, jeżeli komuś przypomina to Blizzard Bluff, to w sumie troszkę, słu troszkę słusznie. Aczkolwiek tutaj już gdzieś też tak powiem, że taka trochę, nie wiem, maszyneria taka, nie wiem, może bardziej wytwórstwo stali, jakaś może huta stalowa. Tutaj akurat jest coś, co już poprowadził sobie, czyli skrzynki z wykrzyknikiem, która tutaj, że tak powiem, mogłaby mi otworzyć ten, otworzyć przejście, taką skocznię. To akurat był skrót. I to akurat, że tak powiem, no było coś, co w sequelu mi się bardzo podobało, że tak powiem, te interaktywne plansze. Tak widać też takie szkło jakieś. Właśnie, zdaniem wydaje się, że to bardziej jest hutnictwo bardziej na, na tej planszy. To właśnie, żeby jakieś e, e, przedstawić jakieś eskimosowate rekinki, czy coś. No w sumie rekiny żyją na kole podbiegunowym, więc trochę ma to sens. Że nareszcie, że tak powiem, mi się uda przejechać przez ten, przez znak. No właśnie. Uruchomiło to rampę. Już powiem, zagrożeniem tej planszy są, no, przede wszystkim własna pycha i chociażby doły z lawą tutaj i też na tym skrócie. Jednak wygrałem tak czy siak. I komentarz Wilo, że on, rząd, on tutaj rządzi.
No w sumie mała istotka z wielkimi kompleksami. Chyba brzmi to wam znajomo, co? No i co? Wygr- wygrywamy na razie. Czemu nie ustawiłem go, że tak powiem, na klasę, że tak powiem, skręcającą? Mianowicie klasę, że tak powiem, już ukończyłem klasą skręcającą. Mianowicie Ripper Roo w drugim, nie, w trzecim odcinku, pardon, w trzecim odcinku. A więc została nam jedynie klasa, że tak powiem, z szybkościową, ukończyłem, drifterską też, czy nie, czyli klasa zbilansowana, którą się przejadę w jutrzejszym odcinku, o ile w ogóle jutro wrzucę. Bo może akurat mi coś wypaść interesującego. To jest kolejna plansza, Assembly Lane, czyli w sumie linia producenta. To jest taka plansza, widać fabryka, wszędzie to jakieś elektryczność. To przypomina Engine Labs, ale sorki, jest troszkę unikatowa. Mianowicie pod takim względem, że no jest taka bardziej fabryka może nie tyle maszynowa, to bardziej jakaś taka elektryczna, nie wiem, chociażby widzicie Państwo tutaj te wszystkie zagrożenia. Chociażby tutaj zagrożenie jest chociażby tutaj taki wielki odkurzacz, który no, raczej chyba kogoś tam wessał, ale nie wiem kogo. Jest taki mini skrócik, który daje ci trochę też przyspieszenia, ale trzeba, że tak powiem, na tą, na prasę hydrauliczną, która dostanie zrobi z siebie naleśnika. Więc trzeba nie trochę uważać. A i też to, co było w Nitro Karcie, coś mi się podobało bardzo w oryginalnym, że tutaj była strefa antygrawitacyjna, tak. Twoje, twoje pojazdy były napędzane przez elektromagnetyzm, tylko, że tak powiem, stawał, obracały się o dziewięćdziesiąt stopni, już tak powiem, nie tak jak normalnie, tylko już tak na płasko i mogłeś sobie po prostu jeździć po na elektromagnetyzowanych ten. Czego usunęli, nie wiem, wydaje mi się, że pewien hydraulik by trochę ponarzekał, że to mu zaciumkano technologię jeżdżenia w strefie zero grawitacji. Tak naprawdę oryginalny Nitro Kart wszedł w roku dwa tysiące trzecim, natomiast y, ósma część przygód naszego hydraulika za sterami go-kartu wyszła dopiero w roku czternastym. Tak naprawdę kto od kogo zżynał. Już tak naprawdę F-Zero chyba to jest główna, główną działką takich anegdotycznych F-Zero. Jak ktoś myśli, że ja po prostu mówię jakieś bajki, czy zmyślam, bo po prostu lubię Crasha, a Mariana już tak nie bardzo, to niech sobie zobaczy gameplay z oryginalnego Nitro Karta. Jeżeli ktoś myśli, że bredzę.
Właśnie kółko, moja przewaga jest dość duża nad Pinstripe'em i Niną, więc no co mogę powiedzieć? Głównym wadem podobnie jak w teście tajemnej jest błoto, to jest pierwszy skrót, bo to które się bardzo może spowolnić, rzecz jasna. Tutaj ten odkurzacz, którego chyba dam sobie przetestować na sobie, a jednak nie, nie dam sobie. Trzeci skrócik, właśnie z prasą hydrauliczną. Można trochę skrócić, skacząc chociażby w taki sposób. To ja jeszcze powiem skrót trzeci. I to jest tutaj skrót. Skrót, którego w oryginalnym Nitro Karcie nie było, ponieważ była tam strefa antygrawitacyjna, więc w gruncie rzecz ujmując, nie miałbyś yy, jak w ogóle skręcać, nie wiem, skręcać nie, no skręcać to byś umiał. Tylko po prostu nie wiem, gdzie ten skrót by był. Akurat następna nasza szachuje będzie planszą, która no niestety w oryginalnym Nitro Karcie może i była okazana, ponieważ to była właśnie plansza Vilo, finałowego bossa, jednak w remasterze, że tak powiem, trochę ją wycięto, ba, trochę, bardzo, naprawdę. Wpiszcie sobie Crash Nitro Kart Hyper Spaceway, zobaczcie, że tak powiem, jak bardzo tą trasę, że tak powiem, okraszowali, niezamierzony żart, z jej pierwotnego piękna, gracji i tytułu, że tak powiem, planszy finałowego bossa. W Nitro Karcie oczywiście. Tego też taka mała ciekawostka. W oryginale tej planszy nie było w ogóle w pucharach. Widzicie właśnie tutaj takie niby wow, ale zaje fajne w kosmosie portale, jakieś kurde elektromagnetyzmy, jakieś kurcze koloseum. Jest też plansza dość krótka akurat tutaj. I przede wszystkim jedyna plansza w tym pucharze z niebieskim ogniem. Tutaj mamy pierwszy skrót, a tu mamy drugi skrót i to tyle. Żeby uważać na te wszystkie ogniste lasery, na te bariery, teleportowanie się między poszczególnymi platformami. Dlaczego niebieski ogień, ale to nieważne. Plansza taka pełna barierów, żeby tu była strefa antygrawitacyjna, w której to no można być porażone nie przez ogniste obręcze, ale przez naelektryzowane te obręcze. W co akurat Vilo w Nitro Karcie się często wpakował, jako że tak powiem, boss.
A ten niebieski niech sobie takim odjechałem. Że ulala. Akurat ta plansza nie ma elementu interaktywnego, chociaż miała Assembly Lane czy Meteor Gorge. A to no, jest dla mnie ciekawe te unikanie wszystkich tych laserów, czy też ognistych. Stanowi dość ciekawy element rozgrywki. Tego sam fakt, że chociażby tutaj, patrzcie tutaj na dół, tu jest, to akurat jest Koloseum Wilo, które no niby nie wygląda okazale, ale no to jest, powiem, koloseum na miarę możliwości takich y, niewielkich kosmitów, do jakich właśnie należy y, Wilo. I też chociażby zdublowałem już właśnie Cruncha. Kurde. T N T. Właśnie, to pali. No i co? Ukończyłem na miejscu pierwszym. Nie wiem, kto ukończył jeszcze, ale akurat mieli, chociażby mieliśmy w tym Grand Prix właśnie Pingwinka chociażby, to który mam ci dowód, że Pingwinek jest pod speeda. Chociażby Pinstripe'a, yy, Ninę, yy, Tonę, Amy, Cruncha i yy, Rilleru, który to w edycji naprawionej. Nie wiem, czy wam poczekać, bo to akurat by długo zajęło, zanim boty się by tam dogramoliły. A tak to zmieścimy się, że tak powiem, w poniżej piętnastu minut. Mam nadzieję, o ile mnie się nie załaduje na ament albo nie wyskoczę nagle jakąś ciekawostką ni z tego, ni z owego. No ale co, te puchary nie są aż takie trudne, jak po prostu jak się umie, to nie są takie trudne, no. Chyba że przejadę się w tym odcinku, że powiem, klasą zbilansowaną, może będzie trochę trudniej. A i zapomniałem, te puchary można, że powiem, też dać w Mirror Mode. Co w oryginale nie było, że tak powiem, Mirror Mode'u. Ale no co? Przeszliśmy puchar. Akurat Wilo po prostu się, powiem, popisuje. Pokazuje wszystkim, że tak swój pierścionek i po prostu ma wywalone na hejterów. A widzieliśmy, że drugi był Pisza, właśnie trzeci była Nina.
Nie pytajcie, dlaczego Nina trochę wygląda jak Anabel na kwasie, po prostu taki dali jej strój. Anabel na kwasie. Matko, Anabel na kwasie, jeju, jak to brzmi. Kurczę, akurat przez tą ciekawostkę nie udało mi się zmieścić w limicie. No ale co, w następnym odcinku będziemy grali sobie Aku Cup z takimi to trasami. A ja się z Państwem będę żegnał. Cześć!